Podcast Takie bajki zaprasza do wysłuchania bajki autorstwa Charlesa Perrault w przekładzie Haliny Bokserównej pod tytułem Co widział księżyc? Według Andersena. Czyta Anna Samson-Zoń. Było to wczoraj, opowiadał księżyc. Zajrzałem przypadkowo na podwórze. Mała dziewczynka goniła kurę, która uciekała przed nią w najwyższym przerażeniu. Ojciec dziewczynki bardzo się na nią gniewał. Końca historii nie widziałem, gdyż pomknąłem w dalszą podróż. Dziś znów przypadkowo zajrzałem na podwórze. Zrazu panowała tam zupełna cisza. Ale znów zjawiła się moja mała znajoma i pobiegła do kurnika, gdzie wybuchło okropne przerażenie. Biedne kury biły skrzydłami, gdacząc w niebogłosy. Byłem oburzony na małą dziewczynkę i ogromnie się ucieszyłem, gdy usłyszałem, że ojciec gniewa się na nią bardzo. Co ty znów tu robisz? Malutka płakała. Chciałam pocałować kurkę i przeprosić za wczorajszą krzywdę, a tyś mi przeszkodził. Ojciec pocałował ją w czoło, a ja scałowałem łezki z jej niewinnych ocząt. Koniec bajki.